Cześć kochani, dzisiaj trzy karteczki świąteczne i trzy tagi, ale tagi zobaczycie za chwileczkę, ponieważ nie zmieszczą mi się w kadrze. Karteczki są bardzo proste, zamówił je mój tata i jemu zawsze zależy na tym, żeby to były kartki, no, takie religijne. Tak więc, jak pamiętacie może z moich ostatnich zakupów, kupiłam wykrojnik właśnie ze stajenką z Maryją, Józefem i Dzieciątkiem. Tak więc na takie trzy sposoby wykorzystałam ten wykrojnik. Pokażę Wam z bliska te kartki. Tutaj wykorzystałam ten papier, który dostałam w gratisie. Tak się fajnie prezentuje. Wycięłam właśnie tą rameczkę całą. Zostawiłam ten wianek, który tutaj była bardzo fajna taka grafika. No i ten wianek wycięłam sobie również osobno, ponieważ był dodatkowo do wycięcia. No i dodatkowo wykroiłam jeszcze z wykrojnika w dwóch odcieniach zieleni właśnie takie wianuszki z ostrokrzewu. Przykleiłam je, dopasowałam je jeden na drugi i właśnie ten z papieru wianuszek. Oprócz tego dodałam jeszcze kilka listków, kilka właśnie listków ostrokrzewu również, no i tych czerwonych owoców, jak i czerwoną kokardkę. Zastanawiałam się, czy tutaj nie dać tej żółto-złotej kokardki, ze względu na właśnie tutaj ten złoty napis, ale uznałam, że ta czerwona dużo bardziej mi tutaj pasuje i tak ją też zostawiłam. No i jak możecie zobaczyć, Maryja, Józef i Dzieciątko. Tutaj zrobiłam taką, no jakby, nie wiem, tak mi się skojarzyło, taką poświatę, żeby coś tam się jeszcze zadziało, to właśnie tak to wykorzystałam. Jest to podwójnie przyklejone na takim papierze kraftowym, no i potem na samoprzylepnym papierze takim złotym. Tak samo jest zrobiony napis, z tym, że napis jest podklejony na papierze takim czerwonym. Baza jest kraftowa. Tak wygląda z tyłu. Naklejka w środku jest właśnie oklejona, ponieważ to jest baza z Actiona. Jak już dobrze wiecie, te bazy z Actiona kraftowej oklejam w środku, ponieważ mi się nie podobają. Tak wygląda pierwsza kartka. Nic więcej tutaj nie ma, żadnego jakiegoś pyłku złotego czy też nuwo. Takie proste kartki do koperty.
Druga karteczka jest w takich odcieniach zieleni, czerwieni, taka bardzo, myślę, kojarząca się ze świętami. No i tutaj właśnie ta stajenka, te postaci są przyklejone, wykrojone podwójnie. Ta szopka jedynie jest tutaj w jasnym kolorze, przyklejona na ciemnym, kraftowym właśnie papierze. No i gwiazdeczka, która jest podwójnie wyembosowana białym pudrem. Jest to wszystko przyklejone na kółeczkach z właśnie przeszyciami. No i pod spodem mamy kompozycję, żeby też nie było tak zbyt prosto, zbyt nudno. To stworzyłam właśnie jeszcze taką kompozycję tutaj też z takimi elementami typowo świątecznymi. No i napis Wesołych Świąt podwójnie wycięty, czerwony napis przyklejony na białym. No i tak w środku wygląda karteczka. Też oczywiście przykleiłam sobie tutaj ten papier z tej kolekcji. Tu kolejną karteczkę mamy, taka bardzo prosta, jak zresztą wszystkie w sumie. <laughs> Tutaj mamy napis Wesołych Świąt wyembosowany, podwójnie oczywiście. Ja akurat staram się tak robić, żeby było to bardzo fajnie, gładki ten napis, żeby nam się nie robiły jakieś, wiecie, pęcherzyki czy jakieś luki, takie dziurki, więc zwykle właśnie to embosuję dwukrotnie. Tutaj o właśnie jest, zdaje się, jednokrotnie wyembosowane i ma już taką strukturę, aczkolwiek tutaj na tym ta struktura wcale mi nie przeszkadza i wychodzi całkiem fajnie. Ten napis jest tekturkowy, no jak już wspominałam, wyembosowany. Tutaj mamy właśnie ten wykrojnik z ostatnich zakupów i również tutaj jest przyklejony na kółeczkach z przeszyciami, aczkolwiek ten kraftowy jest ze zwykłego wykrojnika, bez żadnych wzorów, dlatego że te pośrednie nie mają już tutaj takiej wielkości jak ta kraftowa, więc użyłam tego zwykłego, a chciałam, żeby to się troszeczkę wybijało, żeby to no, miało jakieś tam, nie było takie płaskie i jednolite, żeby nam się to nie zlewało. Jest przepiękny papier z listeczkami, tutaj z takim jakby szronem, tak to wygląda, troszeczkę taki przymarznięty. Bardzo piękny papier. To jest też papier z ostatnich zakupów. No i tu pojawiają się nam kropelki znowu i z tego przeźroczystego, i z takiego perłowego. No i baza również jest kraftowa, również oklejona. I tak się prezentują trzy karteczki dla mojego taty, które będzie wysyłał do rodziny.
Teraz przejdziemy do tagów, które tworzyłam w podziękowaniu dla moich klientów. Mogliście już kilka tagów zobaczyć, które zrobiłam wcześniej. Teraz zrobiłam w ostatnich dniach jeszcze kolejne trzy. No i co? Pomyślałam również o rodzicach. Myślę, że tą właśnie dam rodzicom, ponieważ no, oni są, jakby nie było, też moimi stałymi klientami i w takim drobnym geście podziękowania za to, że no jakby nie było, wspierają mnie, <laughs> moją twórczość, to pomyślałam, że im też chociażby takie maleństwo mogę wręczyć w podziękowaniu za te zamówienia, za wspieranie mnie i mojej twórczości. Co tutaj mamy? Zrobiłam shaker boxa. Są tutaj takie jelonki białe, jest kilka właśnie takich diamencików bialutkich, małych. One są dosyć duże jak na shaker boxa, więc nie zawsze nam się dobrze przemieszczają, aczkolwiek starałam się go zrobić na tyle grubego, żeby one swobodnie tam sobie latały. No i kilka właśnie takich cekinów cyrkonii, żeby nam to tutaj też fajnie wyglądało, kolorystycznie pasowało i do tej białej ramki, w takim nawiązaniu do śniegu, do świąt. No i też ten miętowy, który tutaj nam się pojawia, ta bombeczka miętowa, żeby to też miało takie nawiązanie kolorystyczne. Na górze tutaj mamy malusieńką kompozycję, no i między innymi właśnie tego biegnącego jelonka. Ja tutaj sobie to zabezpieczyłam, to kółeczko. Wycięłam po prostu wykrojnikiem i przykleiłam. No i przy każdym tagusiu jest jakaś wstążeczka pasująca do reszty kompozycji. No i użyłam tutaj dwóch słomek, to znaczy w zasadzie jednej słomki, tej biało-złotej. Jest to słomeczka gotowa, bardzo ładna. Kupiłam już ją jakiś czas temu, zresztą pokazywałam ją Wam też w zakupach. A tą kraftową, którą tutaj widzicie, to jest tak naprawdę ścinek, który mi pozostał z tych tagów, bo te tagi są zrobione na bazie kraftowej. Więc ten ścinek również wykorzystałam, zwinęłam go w taką słomeczkę i możecie zobaczyć, on się tutaj delikatnie mieni, są takie paseczki złote zrobione tym jelly rollem. No i kompozycja to jest z Mintay Papers i to są te bloczki do wycięcia elementów. Napis Best Wishes Pochodzi z Luxboxa, z Actiona. Też już mi się pokończyły w zasadzie te napisy i tak troszeczkę kombinowałam, ale myślę, że tutaj pasuje do tego i ta czcionka jest świetna i podklejona jest na papierze właśnie kraftowym. No i tutaj mamy również tego biegnącego jelonka przyklejonego na stworzonej przeze mnie słomce. No i wszystko mamy przytłumione delikatnie białym gesso. Z drugiej strony już widziałyście, są podziękowania, życzenia. Tak wygląda pierwsza. Kolejna, która w zasadzie jeszcze schnie tak naprawdę, bo dokończyłam ją jeszcze dzisiaj rano. Te kropelki jeszcze będą <laughs> mokre, tak więc muszę uważać. Tak się prezentuje. Tutaj mamy fantastyczną wstążkę. Ona ma takie delikatne druciki na brzegach, więc możemy sobie ją nawet fajnie przygiąć. Bardzo ładna jest, taka typowo świąteczna moim zdaniem. Ta biało-czerwona krata, napis Winter, bombeczka z gwiazdeczką. Tutaj mamy te białe śnieżynki, są wyembosowane pudrem. No i kompozycja. Byłam wczoraj z córką na spacerze i pozbierałyśmy kilka patyczków do stworzenia jakichś właśnie domowych ozdób na święta. No i postanowiłam, że tutaj wykorzystam te patyczki, skoro mam już takie cieniutkie i nie są ciężkie, to będą świetnie pasowały tutaj właśnie do tej kompozycji, która też jest od Mintay Papers. No i kilka tych kropelek nowo, które wspominałam, że muszą wyschnąć. Jest troszeczkę to przytłumione białym gesso. Oczywiście patyczki też są pomalowane białym gesso. Nie za mocno, bo chciałam, żeby jednak przebijał ten jego naturalny kolor. Tak więc powiem szczerze, no ciężko jest mi wybrać, która kartka mi się najbardziej podoba. <laughs> Kartka, tak, w zasadzie. Myślałam, że dam rodzicom prawo wyboru, jako że przyjdą po kartki, ale wiecie, ja w życzeniach użyłam sformułowania państwa i dla Was, więc no chyba nie będą mieli za dużego wyboru. Tak się prezentuje ten taguś, jest popodnoszony. Oczywiście u mnie to musi być, wiecie, coś podniesione. No i oczywiście sisal tu jeszcze mamy, o którym nie wspomniałam. Też gdzieś tam jest poupychany w tą kompozycję na jakby wzór po prostu sianka.
I ostatni już taguś. Tutaj mamy też rameczkę od Mintay Papers. Kompozycja tutaj stworzona też od Mintay Papers z tych elementów. No i wykrojnikiem takim, na takim błyszczącym papierze czerwonym, wy to może będziecie widział jako bardziej bordowy czy brązowy może nawet. Niestety to światło jest takie kiepskie, wiecie, na dworze jest jeszcze ciemno i no, nie widać. Jest to czerwony. Czerwony, błyszczący, metaliczny właśnie papier wykrojony wesołych świąt. No i rameczka. Rameczka jest troszeczkę podniesiona, żeby nam tworzyła taką fajną głębię ten obrazek, który jest pod spodem. No i kompozycja jest też przytłumiona właśnie białym gesso. I tu nam się również pojawia ten jelonek, który był na wcześniejszej pracy. No i co dziewczyny, tu mamy również taką wstążeczkę czerwoną przewiązaną, życzenia z tyłu. No i to by było na tyle. Troszeczkę tych tagusiów zrobiłam. Jest ich, zdaje się, że 6. Mam nadzieję, że o nikim nie zapomniałam. To znaczy 6 mam jeszcze do rozdania, bo dwa tagi już poszły razem z ostatnimi zamówieniami. Tak więc dostałam od pani SMS-a z podziękowaniami za życzenia i za kartkę. Tak więc no, myślę, że zadowolona jest. A jeśli klient zadowolony, to i ja. Dobrze dziewczyny i kochani, dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że te prace Wam się spodobały. No i cóż, do zobaczenia. Zobaczymy, czy będzie jeszcze jakiś świąteczny filmik, bo póki co jestem na bieżąco z zamówieniami, tak więc zobaczymy, czy będzie coś świątecznego, a na pewno będzie coś urodzinowego, bo mam jeszcze dwie kartki urodzinowe do stworzenia. Także widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia. Cześć!